So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Pewnie będzie jakieś małe hakowanie, coś mi się wydaje, zobaczymy. Dzięki za SMS z SMS-a, Dawciok, spoko live, dzięki Dawciok. Aha, jeszcze muszę muzykę włączyć, tutaj w grze. Czat jest na ekranie, dobra, zarąbiście.
Okej, leć.
Firewall. Będziemy obchodzić firewalla, kurde. Czekajcie. Oczywiście standardowo muszę tutaj muzykę włączyć. Dobra, lecimy.
Dobra.
Dużo się asystentka nie rozgadała na starcie, na razie tylko powiedziała o tych Voltikach, że mamy tam polecieć.
Voltic już tam czeka na nas. Ten Voltic, zobacz, też ma osobną ikonkę.
No, wszystkie mają osobne ikonki.
Dobra, no to co, będziemy skakać? Bo to już jest tutaj.
A, to czekaj, ląduję. I tak muszę wylądować, bo ja też tam chcę na dole być.
A, to jest na tych parkingach one są. One są na tym, ten studiu filmowym.
Razie, gdzie dokładnie? A dobra, jednego chyba widzę. Dobra, wylądowałem.
Dobra.
Są cztery?
Tak.
Dobra, są cztery, zarąbiście. Dzięki Słodka za suba.
Czekaj, to jeszcze biegnę.
Jeszcze jedna osoba.
No jeszcze biegnę, dobrze.
No, dawaj, czekamy. Lecimy wszyscy razem.
Dobra, ja już nie mogę się doczekać, aż tego dopalacza użyję.
Gdzie on jest? A, tu, dobra.
Dobra, mam jakichś agentów odnaleźć.
Czekaj, a ty jest spadochron w tym aucie, czy to nie to?
Okej. Ty, musimy jechać na jakieś dystanse.
Aha, dobra.
Dobra, to ja biorę dystans. To ja wezmę D.
To...
A skąd wiesz kto... Aha, dobra, widzę.
Ja mogę wziąć C.
Ja biorę D, okej?
Ty bierzesz Michał D?
Tak.
To ja B wezmę.
Bierzcie. Dobra.
No, to ja C i Gamer A.
To ja na A. Ja na A.
Na razie wolę nie używać tego dopalacza, bo jeszcze gdzieś polecę.
Tak, musimy najpierw zhakować te cele.
Spalę misję.
Tylko ciekawe, jak będziemy to hakować.
No zobaczymy. Dobra, jestem tutaj przy B.
No.
Kto ma C?
To jest gdzieś przy dokach.
Ja mam C.
Dobra, trochę chyba najdalej masz ze wszystkich.
No wiesz, ale jak tych rakiet użyję, to niekoniecznie, bo mam tam prostą na autostradzie, no nie, to się pobawię tym.
Przy domu Michaela jest mój punkt.
O właśnie, można ten użyć to w każdej chwili.
Dobra, tutaj jest autostrada akurat prosta, to można to użyć właśnie.
O fuck.
Dobra, to jestem blisko tego. Hakuj cele.
Dobra, hakuję. Które w ogóle nawalają do mnie. Dobra, 91%. 100. Hakowanie ukończone. Fuck, kurde.
Do mnie też strzelają.
Dobra, ja coś zhakowałem.
Dobra, jeszcze 80%, 90%. Okej, 100. Hakowanie kończone. Dobra. Jeszcze dwa.
Dobra, tu sobie <laughs> chyba już mogę tego dopalacza użyć na tej prostej.
Dobra, to ja mogę w sumie przyjechać do A.
Kto jeszcze hakuje?
Ja jeszcze nie dotarłem nawet.
Serio?
Bo to jest daleko, no nie?
To C masz, tak?
Ale się pobawiłem tymi. Fajne, fajne.
A kto miał A?
No gamer chyba.
No ja jadę do.
Okay.
Tylko...
Używaj tych dopalaczy.
A to możesz ty, dobra.
Już jestem prawie tutaj przy A. Dobra, hakuję.
Dobra, już się zbliżam tam.
Kurde, nawalają do mnie. Nie wiem, czy jak ich załatwię, to czy będę mógł ich zhakować, wolę tak, wolę za nimi jechać. Dobra, zhakowani. O wy, kurde.
Dobra, jeszcze jeden cel.
No to tylko Wojo ma cel jeszcze do zhakowania.
No ja już tutaj jestem, już tu hakuję.
To aż się Watch Dogs przypomniał, nie? Taki motyw z Watch Dogsa.
No.
Takie fajne dźwięki są w ogóle przy tym hakowaniu. O, taki mały lag.
Dobra.
Dobra, już.
Aha, jakieś metadane teraz trzeba sprawdzić.
Udaję się do bazy The SecuroServ. Dobra.
Gdzie jest baza SecuroServ?
A nie czasami...
Przy torze,
Okej,
O, tutaj jest.
przy tym torze wyścigowym takim dla koni.
jakieś problemy.
O.
Udaj się, dobra. Cały czas jest udaj do bazy. Dobra, jedziemy tam szybko. A, włamanie jest jakieś. Dobra, musimy jak najszybciej wrócić. Kurde, jeszcze jak mi się mapa wczytuje. Ale zawsze jak się szybciej poruszam w tej grze, to zaczynają być jakieś...
Kurde, jacy oni są ten, wytrzymali.
Kurde! Nie chcę wyłączyłem ten silnik odrzutowy.
Kurde, ile ich tutaj jeszcze jest?
Likwiduję napastników. Jeszcze tutaj jadą. Dobra. I samochód jest.
Dobra, mam go.
Dobra. Kurde! Żeby mi mój nie wybuchł.
No, uważajcie. Dobra. Kurde, ile tych ziomków tutaj jest.
Tu się też ukrywa za ścianą.
Dobra, tego macie.
Dobra.
Które kolejni jadą.
Jeszcze samochód jeden. Kolejny pan.
Które wszyscy się rzuciliśmy na jednego. Gamer, uważaj, kurde.
Tam są jeszcze.
Bo się jeszcze gdzieś zbloczysz. Ale tutaj mamy jakieś...
Już koniec?
A to nasi są.
Koniec?
No, zaliczono.
O, już.
Zarąbiście. Myślałem, że jeszcze coś będzie, no ale nie no.
Myślałem, że będzie coś.
14 tysięcy tylko.
Myślałem, że
Jak za trudną misję.
w sumie najsłabsza chyba misja. Spodziewałem się czegoś lepszego.
A, według mnie to lepsze od tej, co była z tym. Ta druga, z tą lawetą. Ale nie najgorsza, hakowanie, trochę nawalania. Tylko szkoda, że żadnej kascenki nie było.
Nie no, akurat nie, tamta była ciekawsza jeszcze.
Ale co tam było? Tam trzeba było tylko podwieźć ten, odebrać samochód i go zawieźć do innego punktu i to jest tyle. A tutaj przynajmniej było jakieś hakowanie, chronienie, latanie <laughs> odrzutowymi voltikami, także tutaj wydaje mi się, że ta lepsza była od tej drugiej z lawetą. Ale dobra, mamy ukończone w każdym bądź razie.
A, z lawetą!
No.
Tak. No to z lawetą rzeczywiście była słabą.
No ta druga. Na razie według mnie najlepsza to była ta, co wczoraj robiliśmy.
No.
Dzięki za donata!
Tak, ona była. A druga z tą rampą.
Kacper, siema Kami, pamiętasz mnie? Pisałem do ciebie na FB, jak z tym modem wciąż jestem na każdym live'ie, jak coś to zostaje do końca, pozdrawiam. Tak, Kacper, pamiętam cię. Dobra, lecimy z tematem, lecimy z koksem. Cześć Wrona. Jak ktoś ludzie, to te dwa napady będą na tym, które znowu non stop leci. I znowu mi wywali prawa autorskie. Te dwa napady będą na YouTubie, na kanale, także będzie można sobie je obejrzeć. Jak ktoś przegapił jeden albo dwa, albo będzie chciał sobie zobaczyć jeszcze raz, albo nie widział w ogóle. Także będzie taka możliwość. Dobra, my odpalamy.
Czat tutaj jest na ekranie, dobra, wszystko jest. Mam nadzieję, że nam się teraz wszystko uda bez problemu. W ogóle jaki poziom trudności ustawiłem? Ustawiłem trudny?
Już się nie pamiętam, ale zobaczymy zaraz.
Bo nie jestem pewny, co ustawiłem, kurde. Mam nadzieję, że trudny dałem. Straż Przybrzeżna. Kurde, słoneczny patrol od razu.
Dobra, jest trudny.
No tak jest.
Trudna, dobra.
No, to lecisz.
Go to Beaker's garage to collect your modified vehicles. You're going to take out a rival import-export business for a client. They're on a yacht just off the coast.
Dzięki, dzięki, wiem swoje mędza suba. Kurde, znowu przez pół mapy leci. Dzięki Kenadż. Kurde, nie jak się twój nick wymawia.
SecuriServe modified technicals should help you with the job.
Dzięki wielkie za suba. Kenadż. Dzięki Ozmo.
They're rugged, high-performance, amphibious pickup trucks with mounted machine guns in their beds.
Teraz będzie spam subów, żeby tylko na odcinku być. Ale będziemy jechać chyba tak samo, nie? Ja będę tam, ja wsiądę na działko, Michał, ty prowadzisz.
No. Spoko. Tak samo zrobimy właśnie.
Tylko żeby mnie teraz nie wywaliło.
Mam nadzieję, że też będzie fajnie to wyglądało podczas nagrania tego.
No nagraj, to mi tam prześlesz jakiś fragment, jakiś jeden z lepszy, żebym miał na miniaturkę.
No. Dobra, to prześlę. No. Spoko, to jeszcze teraz zrobię. Bo będę chciał właśnie dzisiaj jeszcze zmontować jakiś i jutro.
Czy najlepiej jak tam będziemy płynąć i będziemy w pobliżu tego jachtu, nie?
No właśnie tam. Bo tam zacznę nagrywać. Już jak wsiądziemy do tych pick-upów.
Co u Rudego?
Tam już będę nagrywał.
Rudy teraz nie wiem gdzie jest. Pewnie na dole i znowu śpi. Rudy chyba ma na mnie focha, bo w ogóle mi do pokoju nie chce przychodzić. <laughs> Obrażony jest. Chociaż nie, w nocy ostatnio przyszedł do mnie tutaj spać. Ale ja w nocy grałem... A właśnie, teraz w nocy grałem w CS-a i Rudy tutaj leżał obok mnie, a ja w CS-a ten jechałem. I Rudy tak patrzył, co ja robię na ekranie, kurde. Tak się cały czas gapił. Przez chyba połowę meczu. W ogóle teraz w nocy chyba znowu będę z nami grał w CS-a, chociaż nie jestem pewny. Dzięki pomoc za suba. No i ta muza jest spoko, a nie ta kocia.
Są nocy cesik.
Dzięki Kuba Połoczański za suba. <laughs> Ktoś ma geek na czacie, czy to wypali, się przywitał. To samo pytanie możemy sobie teraz zadać przy tej misji. Czy to kurde wypali? Wcześniej mnie waliło z gry. W czasie misji, mam nadzieję, że teraz wszystko będzie w porządku. Kurde, żeby tutaj dobrze wylądować. Ale coś czuję, że to będzie jedna z lepszych misji. Takie mam odczucie. Moje przeczucie rzadko mnie myli. Dobra. A czemu mi się muza... Ej, muza mi się na chwilę skończyła. O, fuck, fuck, fuck.
Dobra, to lecimy.
Dobra, ciśniemy. To my do tego prawego z Michałem, a wy do lewego. Gdzie jest gamer? Gamer gdzieś z tyłu został.
Dobra. Możesz jechać już miał.
Kurwa, nie tu.
To jazda, ze mną. Ej, ze mną jedźcie.
Fajnie to działko wygląda w pierwszej osobie. Które słońce będę strzelał.
Oni jadą.
Kurde, jest i rampa, kurde. Kozackie lądowanie. Fuck. <laughs> Trochę na kamieniu. Dzięki, Dawid, za suba.
No za pierwszym razem lepiej to wyszło, więc wezmę z tamtego nagrania.
Dzięki, ciastko. Dobra, to jest ten cały jacht. Ej, ten jacht wygląda trochę inaczej. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Dobra, uwaga. Zaraz będą strzelać. Okej, ruszyli. Tam jest helikopter.
Ja się tym helikopterem zajmę.
Weź ten helikopter najpierw ściągnij.
Dobra.
Dobra, brawo. Teraz ten, tutaj jest...
Kurde, jaka... Wow! Kurde, jaki wjazd mamy. Tutaj tu jeszcze jakaś jedna łódź jest.
Tutaj z nami są.
Kurde, czemu wy nie nawalacie do tych łodzi? Wow, jak tutaj ziomek leci!
Wow. Dobra, brawo.
Dobra, jeszcze tutaj jedna.
Ej, musimy ten, ściągnąć tego gościa. Chodź.
Czekaj, ekwipunek.
Dobra.
Ej, kurde, co wy robicie? Nie wjeżdżajcie na nas.
Dobra, zniszcz towar znajdujący się na jachcie. Czekaj, chyba możesz strzelić.
Dobra, trzeba tam wejść, nie?
Nie, no tam trzeba wejść.
Lol, to jak się kolis zbagował. My chyba mamy ten towar zebrać. A, nie, zniszczyć, dobra. Nie widziałem napisu.
Tak.
Ej, mi się tekstury tego jak tu nie wczytały i go w ogóle nie widzę.
Czekaj.
My też nie wstałem.
Nie mogę nawet wejść na
Dobra, poszło.
Serio?
ten jacht.
Ty! Musimy uciekać! Kurde, zaraz zginę. Ej, nie! Kurde, zginąłem! Serio?
Nie wierzę.
Fuck. Kurde.
Kurde, od razu padłem. Dlaczego, kurde, <laughs> nagle we mnie zaczęli strzelać? Kopejcza. Mam nadzieję, że gdzieś będzie.
Trudna misja.
Blisko nas. Resp.
Kurde, przydałoby się, żeby ktoś osłaniał Michała. Bo w ogóle tych kierowców co zostaną. Może jedna osoba niech tylko wysiądzie i niech ten towar rozwali.
No właśnie, bo tam w sumie tylko są te trzy.
A druga będzie...
Dobra, jesteśmy na miejscu, dobra. Dobra, przynajmniej tutaj się zrespiliśmy.
A druga będzie z działka rozwalała.
Jak się
O,
A towar już jest
naprawi?
tekstury się wczytały, dobra.
rozwalony? Na jakim etapie jesteśmy?
Dobra, wsiądź do Technikala, już możemy ten.
Aha, dobra, czyli tutaj mamy wrócić.
Rozwaliliśmy to. Tak.
No, dość szybki resp. Czy ja z tobą, Michał, byłem na czarnym?
No. Dobra.
Dobra, jestem.
Ty bo jesteś.
A tam jakiś helikopter spadł do wody.
No bo tam ja go snajpiłem.
Bojo, wsiadaj.
A, to zarąbiście.
Czekaj, gdzie to jest? Bo mi się to wszystko raz jest, to mi się teleportuje wszystko, nie wiem jakim cudem. Jakieś lagi ma chyba z internetem.
To ogarnijcie te lagi.
A to by się w ogóle ten jacht nie załadował, czy jak?
No tak jakby widziałem tylko te takie złote wykończenia i nic poza tym. Ale teraz już jest normalnie.
Okay.
Dziwne.
Dobra, to płyniemy.
Bojo, nie wjeżdżaj na nich, kurwa.
No oni są daleko przede mną, no ja ich tak widzę jakoś dziwnie.
Kurde, wojo, no. Dziwne. A ty na nas wjeżdżałeś już kilka razy. Teraz jedziesz obok nas.
No wiem, nie no, ja tam widzę was jakbyście, nie wiem, jakieś 10 metrów przede mną jesteście.
Lol, dziwne. Dzięki Glowson za suba. Dzięki Sebek.
O, teraz jesteście za mną nagle, ja nie mogę.
To jakieś lagi. Coś mi tutaj nie laguje. Czekaj, Michał, bo... Odbij trochę na lewo. A dobra, zdjąłem typa. Bez wybuchu.
Tutaj jest jakiś... Ale to chyba...
Nie, to jest randomowa łódź.
Dobra.
Randomowa łódź. Dzięki Dariusz za suba.
Tutaj jest, z lewej już.
Widzę. Dobra, poszedł.
Okej.
Czekaj, zagram sobie z pierwszej osoby, może jeszcze jakaś łódź będzie. Zobaczyć. Lol, nie mogę dać pierwszej osoby na wodzie. Jaka lipa. A, słabo. No szkoda, że mieliśmy tego małego faila.
Dziwne.
Ale tam coś jedzie. Jakiś ponton, dobra.
Jak się to wygląda.
Tam helikopter jest.
Macie z prawej
W ogóle gamer nie
Fuck!
strony jeszcze.
Helikopter.
strzelasz tak jakby. No dobra, teraz zacząłeś.
Strzelam.
Dobra, jest, mam go.
Dobra, dostał.
Kurde, jak to fajnie wygląda.
Dobra, jest. Kurde, hardkorowy ten koń jest, nie?
Punkt odbioru jest dość daleko. No.
<laughs> Śmiesznie to wygląda, masakra. Dobra, tu jeszcze jakaś łódź wypłynie chyba. Dobra, jest, widzę ją. Uważaj na mieliznę, Michał.
Ale on ma koła przecież, <laughs> normalnie da się przejechać to.
A w sumie to tak, kurde. Przyzwyczajenie.
Ty wiesz co? W sumie to już bym mógł jechać normalną trasą.
Dzięki Kuba za suba.
O, to, a tak, to już jest tutaj. To i tak trzeba będzie tutaj przejechać normalnie, tak.
No tutaj powinieneś mieć chyba gdzieś wjazd na górę, chyba tam z lewej strony.
Dobra. Tak, tak. Jest tam.
I co, to już jest koniec misji?
No, to już będzie chyba koniec misji.
To już wstyd, że raz ją spaliliśmy, bo za prosta jak dla mnie była. Jeszcze na poziomie trudnym, że niby taka łatwa. Wyjedziesz pod to? Dobra, wyjedziesz.
No jak?
Kurde, Rebel dobre auto. What the fuck? Co ty zrobiłeś? Dobra, mamy to. Misja zaliczona. Ciekawe, ile hajsu za to będzie? 15 tysięcy? 9 tysięcy, kurde, chyba za to, że spaliliśmy.
9.
Raz. Chyba temu mamy 9 tysięcy tylko. Ale no, misja była spoko, ale jak dla mnie strasznie krótka. To już wolałem tą misję z hakowaniem.